Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, co kryje się za oczami osoby kierowanej przez nienasycone ego? Dziś zajrzymy do umysłu narcyza i odkryjemy mroczną psychologię stojącą za przemocą emocjonalną. Ten film to nie kolejna opowieść o horrorach, ale zaproszenie do świadomości. Zrozumiesz, jak działa zniekształcone lustro, odbijające projekcje, cicha broń gaslightingu, toksyczne więzi traumy, maska wrażliwości używana do manipulacji i w końcu odkryjesz stoickie lekarstwa, by odbudować wewnętrzną twierdzę. Przygotuj się na zgłębienie relacyjnej psychologii, emocjonalnej neuronauki i filozofii stoickiej. Wszystko w pełnej współczucia i potężnej narracji, bez sloganów samopomocowych. Tu naszą misją jest potwierdzenie Twojego bólu, ofiarowanie jasności i wyposażenie Cię w konkretne praktyki, które mogą przemienić Twoją podróż ku uzdrowieniu. Kiedy narcyz zwraca na Ciebie wzrok, nie szuka Twojej istoty, lecz używa Twojego istnienia jako zniekształconego lustra. W nim projektuje fragmenty własnych niepewności i wyidealizowanej wielkości, testując Twoje odbicie jako źródło emocjonalnego przetrwania. Za tą fasadą kryje się tak głęboka pustka, że każdy przejaw zewnętrznego podziwu wchłania jak powietrze przez zapadnięte płuco. Dla niego jesteś jednocześnie dostawcą uczuciowych usług i wiecznym sędzią, zobowiązanym aprobować każdy rys jego nadętej osobowości. W każdym warunkowym komplemencie, w każdym spojrzeniu szukającym odwzajemnienia na twojej twarzy, narcyz tworzy milczącą umowę. Ty istniejesz, by potwierdzać moją wartość, a ja istnieję, by karmić twoje lęki. Tak rodzi się ledwo uchwytne poczucie winy. Uczysz się bać pęknięcia lustra. Jego milczenie nabiera odcieni psychologicznej groźby, a w tobie rośnie przekonanie, że jeśli przestaniesz potwierdzać jego działania, stanie się coś nieodwracalnego. Ta dynamika każe ci wziąć na siebie misję naprawiania drugiej osoby w desperackiej próbie uniknięcia emocjonalnych załamań, które nie mają z tobą nic wspólnego. By odzyskać autonomię, musisz zajrzeć w głąb siebie i oddzielić to, co jest twoje, od tego, co ci narzucono. Epiktet uczył, nie rzeczy nas dręczą, lecz opinie, jakie o nich mamy. Gdy wchłaniasz projekcję narcyza, karmisz opinię opartą na jego percepcji, nie na własnym doświadczeniu. Kluczowe pytanie brzmi, czy to jest częścią mnie, czy mi to wmówiono? Gdy zaczniesz odpowiadać szczerze, rozbroisz zniekształcone lustro, uświadamiając sobie, że w rzeczywistości odbija ono jedynie cudze emocjonalne długi, nie twoją tożsamość. Praktykowanie tego rozróżnienia wymaga dyscypliny.
Zacznij od prowadzenia dziennika. Gdy po kontakcie z nim poczujesz winę lub niepokój, zapisz myśl lub uczucie i zapytaj siebie, czy pochodzi od ciebie, czy z projekcji. Następnie poświęć kilka minut dziennie na stoicką medytację obserwatora. Wyobraź sobie projekcje jako obrazy przewijające się na ekranie kina, uznając, że ty jesteś niezależną publicznością, która pozostaje nietknięta. Wreszcie stwórz własne, zakorzenione w rzeczywistości afirmacje. Moja wartość jest nieodłączna i nie zależy od czyjegokolwiek spojrzenia. Wyobraź sobie, że twoje ja to czyste lustro, bez osłabiającej powłoki. Każda warstwa projekcji, którą narcyz na ciebie nakłada, jest jak plama zacierająca twój widok. Gdy zdecydujesz się ją usunąć, poprzez autorefleksję, medytację i afirmację, twoje kontury znów staną się wyraźne i solidne. W ten sposób lustro przestaje służyć narcystycznej przepaści i znów odbija to, kim naprawdę jesteś. Gaslighting jest podstępny. To niewidzialne mydło, które ślizga się po cudzych słowach i zaciera kontury twojej własnej percepcji. Gdy narcyz sięga po tę broń, sieje w twoim umyśle subtelne i toksyczne wątpliwości. Podważa twoje uczucia, wypiera się zdarzeń, które miały miejsce, serwuje wypaczone wersje faktów. To gra w rozbitych lustrach, gdzie rzeczywistość kruszy się, aż przestajesz odróżniać to, czego doświadczyłaś, od tego, w co on kazał ci uwierzyć. Na początku to tylko drobne przekłamania. Przesadzasz. To się nigdy nie zdarzyło. Jesteś przewrażliwiona. Stopniowo twoje wewnętrzne oparcie się kruszy, a nawet najbardziej osobiste wspomnienia stają się podejrzane. Czujesz, jak serce przyspiesza, gdy kwestionujesz samą siebie. Wkrada się poczucie winy. Może naprawdę wszystko sobie wymyśliłam. Ten konstrukt umacnia się, gdy narcyz miesza wyznania z zaprzeczeniami, oskarżenia z pieszczotami, utrzymując cię w stanie ciągłej emocjonalnej hiperczujności. Trauma bonding pogłębia się, bo niepewność rodzi desperacką chęć naprawienia własnego osądu. Zaczynasz szukać dowodów, zapisków, świadków, próbując uchwycić się czegoś konkretnego. Ale manipulator, mistrz tej gry, przewiduje każdy twój krok. Zaciera ślady lub zamienia dowody w kłamstwa. W efekcie jesteś wyczerpana, obwiniając się, że nie możesz znaleźć fundamentu dla własnej historii. By przeciwstawić się gaslightingowi, stoicyzm oferuje potężne antidotum. Opanuj swój osąd. Seneca przypominał: szczęście polega na tym, by polegać na własnej opinii, nie na opinii innych. Jeśli nauczysz się ufać własnej percepcji i kwestionować wewnętrzne dialogi, które cię sabotują, osłabisz moc cudzego głosu.
Gdy tylko pojawi się wątpliwość, natychmiast zanotuj datę, godzinę i szczegóły sytuacji. Ten dziennik stanie się twoim świadectwem dla samej siebie. Nie zwariowałam. Inna stoicka praktyka to rekonekcja z teraźniejszością. Gdy ogarnia cię lęk, że pomyliłaś się, zastosuj grounding. Wypisz 5 rzeczy, które widzisz, 4 dźwięki, które słyszysz, 3 doznania ciała. To skupienie na tu i teraz powstrzymuje umysł przed błądzeniem po scenariuszach narzuconych przez oprawcę. Następnie powtarzaj: ufam swoim zmysłom. To proste zdanie przywraca wiarę we własną ocenę. Wyobraź sobie gaslighting jako gęstą mgłę, która spowija twój umysł. Każda wierna rzeczywistości notatka, każda praktyka uważności, każda stoicka afirmacja to jak zapalona latarnia, która przebija opar. Powoli wyłania się prawdziwy krajobraz. Twoje wspomnienia, emocje i poczucie prawdy. Oświetlając teraźniejszość, odzyskujesz kontrolę nad własną narracją i przywracasz zaufanie do siebie. Trauma bonding to niewidzialny łańcuch, który splata się z ekstremalnymi emocjami, strachem i pocieszeniem, bólem i ulgą. W narcystycznym uniwersum każdy akt przemocy emocjonalnej następuje po chwilach pozornego odkupienia, po komplementach, przekonujących przeprosinach, obietnicach zmiany. Te krótkie błyski dobroci działają jak przerywane nagrody, utrwalając wiarę, że wszystko się poprawi, jeśli tylko ja się bardziej postaram. Tak rodzi się patologiczna więź, której powierzchnia lśni nadzieją, ale której rdzeń toczy twoją wolność. Gdy nadchodzi emocjonalna kara, twój układ nerwowy wchodzi w stan alarmu. Kortyzol, adrenalina, hiperczujność. A zaraz potem narcysta oferuje emocjonalną pieszczotę, która przynosi tę samą intensywność, ale o przeciwnym znaku. Endorfiny i dopamina zalewają twój mózg, tworząc iluzję ocalenia. Ten cykl bólu i przyjemności wywołuje chemiczne i uczuciowe uzależnienie. Tkwisz w pułapce, wierząc, że następna czułość zrekompensuje ostatnią ranę. Wewnętrzny głos rozsądku milknie wobec pragnienia naprawy relacji. Jeśli to naprawię, on znów będzie kochający. Ale prawdziwa miłość nie wymaga bilecików z przeprosinami, ani nie uzależnia czułości od spełnianych warunków.
Filozofia stoicka uczy, że wolna dusza nie poddaje się toksycznym cyklom. Decyzja o pozostaniu lub odejściu powinna wynikać z cnoty, nie z lęku czy zmanipulowanej nadziei. By zerwać to błędne koło, musisz jasno rozpoznać schemat przerywanej nagrody. Stwórz matrycę zachowań. Notuj każdy akt przemocy, jego reakcję po fakcie i twoje odczucia. Gdy zobaczysz wzór, stanie się oczywiste, że nie ma trwałej zmiany, tylko powtórzenia w nowych odsłonach. Jednocześnie buduj sieć wsparcia przyjaciół, terapeutów, grupy osób o podobnych doświadczeniach, abyś gdy zatęsknisz za narcystycznym pocieszeniem, znalazła prawdziwą pociechę, a nie truciznę. Wyobraź sobie trauma bonding jako linę owiniętą wokół serca, która zaciska się przy każdym ataku i nieco poluźnia przy przeprosinach. By się uwolnić, musisz rozplątać ją pętla po pętli. Poprzez rozpoznanie schematu, rzetelną dokumentację zdarzeń i szukanie autentycznego oparcia. Każde rozwiązane splątanie to krok ku autonomii. Aż lina całkiem opadnie, oddając ci przestrzeń do oddychania i wyboru, kto naprawdę zasługuje na twoją miłość. Za fasadą niezniszczalności narcyz ukrywa głębokie rany. Dziecięce porzucenie, wczesne odrzucenie, toksyczne porównania. By zniewolić ofiary, w kluczowych momentach zakłada maskę wrażliwości, odsłaniając ludzką twarz, która budzi twoją empatię. Opowieść o samotnym dzieciństwie, bólu, który rzekomo tylko ty rozumiesz, to wszystko część wyreżyserowanego scenariusza, mającego na celu uwięzić twoje współczucie i uniemożliwić ci odejście. Gdy ten aktor rozchyla przed tobą serce, twoje granice opadają. Oferujesz pocieszenie, bliskość, cierpliwość przekraczającą zdrowy rozsądek. Lecz gdy tylko zdobędzie twój afekt, narcyz gwałtownie zrzuca maskę, przemieniając się w mrocznego dyrygenta twojego poczucia winy. Gdybyś mnie bardziej rozumiała, nie musiałbym tak postępować. Udana wrażliwość staje się dźwignią, byś wzięła odpowiedzialność za jego nadużycia. Marek Aureliusz przypominał, że prawdziwa siła rodzi się z jasności celu, nie z manipulacji cudzymi emocjami. Rozpoznanie maski wymaga uważności na szczegóły. Gdy wrażliwość służy wzbudzaniu litości, zawsze towarzyszy jej żądanie zapłaty, ślepej lojalności, milczenia o błędach, wiecznego pobłażania. Prawdziwa hojność nie stawia warunków. By odsłonić iluzję, zadaj sobie pytanie, co on zyskuje na moim współczuciu w tej chwili?
Jeśli odpowiedź wskazuje na emocjonalny zysk lub utrzymanie kontroli, potraktuj te wyznania jako część strategii przemocy. Ćwicz wtedy stoickie współczucie. Dostrzegaj ból ukryty za tym zachowaniem, ale trzymaj się twardych granic. Okaż pomoc wrażliwemu ja narcyza, nie zapominając o jego manipulującym ja. Wyobraź sobie maskę wrażliwości jako półprzezroczystą zasłonę. Widzisz coś, ale wiesz, że za nią kryje się inna twarz. Każde pytanie o autentyczność i każde postawienie granicy to jak rozdarcie fragmentu tej zasłony. Stopniowo narcyz traci moc szantażowania twojej empatii, bo przestajesz mylić prawdziwą wrażliwość z emocjonalną pułapką. Po przejściu przez zniekształcone lustro, gaslighting, traumatyzujący cykl i maskę pozornej wrażliwości, nadchodzi czas, by odbudować swoją wewnętrzną twierdzę. Praktyczny stoicyzm oferuje trzy fundamentalne lekarstwa: dyscyplinę pragnienia, dyscyplinę działania i dyscyplinę zgody. W dyscyplinie pragnienia uczysz się pożądać tylko tego, co zależy od ciebie, twoich postaw, myśli i wyborów. Uwolnienie się od przywiązania do cudzych zachowań zmniejsza ból wywołany oczekiwaniem i zmanipulowaną nadzieją. Gdy tylko złapiesz się na błaganiu o oznakę zmiany w drugiej osobie, przekieruj pragnienie do środka, ku samoobserwacji i samoopiece. Dyscyplina działania kieruje twoimi inicjatywami zgodnie z cnotą. Wprowadzasz codzienne rytuały, refleksyjne pisanie po przebudzeniu, ćwiczenia oddechowe w ciągu dnia, drobne akty życzliwości wobec siebie, uważną kąpiel, czas na lekturę. Te proste czynności umacniają twoją pewność siebie i przypominają, że jesteś główną autorką swojej historii. W dyscyplinie zgody filtrujesz mentalne impulsy, zanim zaakceptujesz je jako prawdę. Gdy pojawiają się wątpliwości zasiane przez narcyza, przyjmujesz je z rezerwą i badasz pod lupą rozumu. Czy to służy mojemu rozwojowi, czy podtrzymuje toksyczne przekonania? Jeśli nie jest pomocne, wstrzymujesz zgodę i wybierasz skupienie na tym, co wartościowe. Połącz te stoickie narzędzia z praktycznymi ćwiczeniami. Rankiem przeglądaj swoją listę wartości: uczciwość, odporność, autonomia i określ zamiar na nadchodzący dzień. Wieczorem analizuj sytuacje, w których uległaś projekcjom lub wątpliwościom. Wyciągaj wnioski i planuj inną reakcję na przyszłość. Wyobraź sobie swój umysł jako starożytną fortecę, której mury naruszył czas i narcystyczna burza. Każda stoicka dyscyplina to jak zespół budowniczych, którzy naprawiają ściany, umacniają wieże obserwacyjne i przywracają twierdzy dawną moc.
Z cierpliwością i codzienną praktyką odzyskujesz strukturę zdolną przetrwać każdy sztorm. Wejść w umysł narcyza to jak wędrować ciemnymi korytarzami, gdzie każde odbicie to pułapka, a każdy pieszczotliwy gest niewidzialna pętla. Ale gdy rozbroisz zniekształcone lustro, oprzesz się gaslightingowi, zerwiesz traumę więzi, zdemaskujesz pozorną wrażliwość i zastosujesz stoickie lekarstwa, odbudujesz swój wewnętrzny świątynię. Solidną, przejrzystą, odporną na cudze projekcje. Ta podróż nie jest szybka ani bezbolesna, ale każda codzienna praktyka to kolejny kamień w fundamentach twojej autonomii. Pozostań czujna, bądź dla siebie łagodna. I pamiętaj, twoja istota jest nieprzenaszalna, twoja wartość. Niezachwiana wewnętrzna wolność. Prawem, którego nikt ci nie odbierze. Jeśli ten materiał rzucił choć iskrę światła na twoją ścieżkę, zostaw łapkę w górę. Udostępnij komuś, kto potrzebuje tej wiadomości. Wzmacniaj z nami społeczność uzdrawiania. Do zobaczenia w kolejnym odcinku, gdzie będziemy dalej odkrywać rany i budować mosty praktycznej mądrości.